Siemanko, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Szalonego Farmera. Jesteś na kanale Szalony Farmer. Jak nie wiesz, co się dzieje, to patrz uważnie i oglądaj. Kurde, czwartek, dwudziesty piąty, imieniny obchodzi Cezary i Wiktor. Wszystkiego dobre, dobrego, jest jeden Wiktor, wszystkiego dobrego Wiktor. Kurde, niech ci się szczęści. E, dzisiaj będzie na spokojnie, zrobimy porządek, wczoraj mnie nie było. E, no ogólnie deficyt czasu ostatnimi czasy i zobaczcie, co tu się kurde wyprawia. Takie rzeczy, takie rzeczy to kurde nie do pomyślenia są, proszę Państwa. Trzeba to ogarnąć, szczególnie teraz e, przejście do spichlerzu, czy tam spichlerza i rozładujemy za chwilę samochodzik, bo kupiłem pszenicę i mieszankę dla królików, także kurczę, mm, czekajcie, ktoś tutaj ostatnio, kto to wpłacał? E, była e, kasiorka na mieszankę. No w każdym bądź razie dziękuję, ktokolwiek na tą mieszankę się dorzucił. trzysta kilo pszenicy i sto mieszanki. Mieszanka trzydzieści pięć, pszenica czterdzieści. Jest to dla mnie stała cena, bo stale biorę od jednego dostawcy. Wiem, że po pięć dych się sprzedaje. No ale ja nie jestem Chińczyk i kurde nie skupuję w porcie. Se muzyczkę puścimy, żeby coś grało. Oczywiście jeśli ktoś coś przelał w międzyczasie, ja tego jeszcze nie zauważyłem, bo codziennie nie kontroluję konta, no to yy, spokojnie, nie było jeszcze ani razu przypadku, żebym kogoś pominął. Proszę bardzo, jak wycyrklował, kurde, do pełna. Tak ma być, u mnie to kurde ma być yy, syto, proszę państwa. Kurka ma znosić jajko i ma się nie martwić, czy jutro coś będzie do żarcia, czy nie. Sprzątamy, ogarniamy i lecimy dalej z tym tematem. Do pełna? Do pełna, kurde. Nawet twoja żona powie, że do pełna. Patrzcie, co tu się dzieje. Ta szarańcza już jest, kurde, chłonna żarcia, proszę państwa. Gdzie jest ten, co ten, co yy, kokcydiozę miał mieć? Ten jakiś taki chudszy, kurde. No, tak jakby było mokro. Ale kurde, no. Widać jest osowiały, ale on może i się odbije. O, się rusza. Ale kurde, wtedy jakby on zębami zgrzytał. Zobaczymy, no, póki, w każdym bądź razie, póki nie widzę, że sto procent się męczy, zara padnie, no to nie, nie, nie ten, nie dobijam, bo byłem świadkiem chyba z dwa razy w tamtym roku, że królik, wam już wykotnik zabieramy, że króliczek okazywał objawy kokcydiozy.
A, a później nie mogłem rozpoznać, który to był i przyszło co do czego, to się odbił. Tak samo u tych, któryś z czarnych był mniejszy od początku, więc też nie mogę wykluczyć, że na kokcydiozę. Pewnie ten, ale już po grzbiecie nie czuć, nabrał masy. Więc nie mogę wykluczyć, że tam na początku właśnie w tym wieku co tam e, zmagał się z jakąś właśnie kokcydiozą i nie pobierał za bardzo, dlatego ten przyrost mu zwolnił. E, no i będzie taki troszeczkę mniejszy, ale już długi czas żyje, po kręgosłupie czuję. Może być mały, byle nie był chudy. Jak jest chudy, to jest źle, a tutaj czuję, że nie jest chudy. Jest może troszeczkę chudszy od innych, ale kręgosłup czuć lekko. To nie są kości, tam jest trochę mięsa. Także yy, budowa mięśnia yy, trwa w najlepsze, nie? Panie Uszak. Farmerek to się zna, kurde, chodź tu niebieski, chodź, popraw trochę nastrój. Dla widzów i dla mnie. A ty wyrosłeś, ty największy. W ogłoszeniu jaki to jest? A, to samica chyba niebieska jest. No. Kurde, se zostawię. Terrorystę zmienimy najwyżej na barana jakiegoś innego. Będziemy se robić, kurde, niebieski yy, wy tego. Wyciągniemy gen. Po latach. Będziemy mieli niebieskie barany. <laughs> O, i tamtego skurczybyka niebieskiego. Chodź tu się pokaż. Skąd ty wziąłeś, kurde, niebieski? Wiesz, jaki miałeś prawdopodobieństwo, jaki miałeś? Że dostaniesz niebieski? Yy, znikome. W sumie. O! Zobaczcie, jak se sianko pobiera. Sianko pierwsza klasa z Podlasia, proszę państwa. Nie ma lepszego towaru jak na Podlasiu. Zapamiętajcie. No, nieraz, żeby wykarmić szarańcze, to trzeba na dwa województwa działać. <laughs> Dobra. Dawaj, dawaj, kurde, dawaj. Wszystko wyładowane zboże, więc można się zająć teraz karmieniem zwierzyny, bo jeszcze nie obszedłem, tylko kury dostały. Kury dzisiaj też trzeba otworzyć, żeby mi ten obornik od królików wy tego wy, wygrzebały na polu. Fuh. Może za dwa, trzy tygodnie dałoby się tam wjechać i zaorać ogródek. Zobaczymy, jak będzie z tym przedwiośniem. U mnie to jeszcze z miesiąc zimy pewnie. Dobra, wszystko zdrowo wygląda. Wodę mają, wczoraj wieczorem dałem, więc można spokojnie iść. Jeszcze pół godziny ich nie zbawi. Ta nie ma. Widzicie? Trzeba być uważnym. Robimy akcję, kurde, zapładniania, proszę państwa. Wczoraj jeszcze poza kamerami zdążyłem wieczorem tą samicę pokryć, jest dwudziesty piąty. Nie chciała, ale dała, kurde, tak, tak bywa, proszę państwa. Zobaczymy, no z, z nią może być różnie, bo ona już nie jest młodziutka. To drugi sezon. No i trochę przypasiona, ale nie mocno, to nie powinno być aż taką przeszkodą, myślę, jeśli już. Dobra, bierzemy i zobaczymy, jaka reakcja będzie młodej pani. Ona będzie pasowała do niego, bo tak samo jak on, kurde, pobudzona i agresywna trochę jest. O! No to się uspokoisz teraz. Dawaj ją.
O, jest. No i dobra. Ładnie dwa razy zapiął, wystarczy. Poprawimy za dwa dni. Już widzę, że kury czekają tylko, aż będą wrota otwarte. Dajemy na wybieg. Jest śniegu mniej jak więcej, więc już jest sens, żeby wypuścić, szczególnie, że jest słońce. Kura się gdzieś tam wygrzeje pod jakimś murkiem. Trochę pogrzebie w tym gnoju, co zdążyłem wywieźć w zimę. I zniesie jajo, proszę Państwa. Takie są prawa natury, fizyki i chemii. Bruno, co ty się drzesz, ty? A? Spotkanie z Jaćką? Potajemne? Wannę przenieść. Co dziewuchy? Fajnie, miło, przyjemnie? Bruno nie dokuczał? Macie troszkę. Przyjadę, to was wypuszczę na wybieg. Na trochę. Ciebie też, kurde, z wyrolu, ty. Co beczysz? Się nauczyłeś już, wiosna? Przez zimę nie beczał. Dobrze było z panienkami w szopie siedzieć. No. Od razu jak schód. <laughs> Cieplej się zrobiło. Bo on, kurde, na włosy jeżył. Jak mu zimno, to włosy sobie jeżył, powietrze łapał między szczecinę. No i mi się wydawał on gruby, zapasiony jakiś, albo wątroba, że wysadzona, on się jeżył. O. No tak oto, o, jaki zgrabny, kurde. Nie to, co twój mąż. <laughs> Cania Jadzia. O, łanki już widać, kurde, cycki. Nabrzmiały. O, zobaczcie. Już jest kawał wora, a u Jaćki mniej, nie widać. Tam coś tylko te widać. Cycuchy, ale tego, tego. Ej, ty kurde. Anka, chodź. Chodź, bo cię tam Bruno zaraz, kurde, zrobi robotę. Zobacz, już się dobiera. Gdzie? Co, kurde, do mnie? Wyjdź. O, z bańki i kurde i od tyłu później. Chodź, podrapię farmerek. Chodź, chodź. Chodź, Aniu, chodź. Na co czekałeś? Na wysłodki może? O, macie jaki brzuch wciąga. O? Już czujesz, nie? Że coś tam w brzuchu jest, rośnie. O. Będą ładne. Idę. O, się zajęły robotą w końcu. Kuraki.
Wyrównają teren. Może nie będzie trzeba orać, nawet wezmę podrapię i tyle, kurde, na wiosnę. Przed sianiem. Po co to orać? Proszę bardzo, mamy pierwsze papryczki. Wychodzą raz, dwa, trzy. I to jest akurat Ghost Chili ze swoich nasion. Piekielnie ostra, tam z milion w skali Scoville'a. Te, jak one, kurde, selery. No. I tu jeszcze papryczki nie wychodzą. Robertina i Ramiro. No, dobra. To na tyle z parapetu. Idziemy coś porobić. No, już prawie, prawie. Chlapa błoto. A na termometrze dziewięć stopni. Pułapki na kury zebrane, proszę Państwa. Teraz co bym chciał ogarnąć, to na co patrzyłem przez całą zimę. Tutaj, na górze, powinienem wziąć, rozepchnąć kawałkiem deski, czy jakiegoś tam ten, jakaś kantówka, ponieważ te po bokach się ścisnęły od ciepła, od temperatury. Ta na środku zachowała e, swój kształt, bo była ściśnięta e, taśmą. Trzeba to rozepchać, bo folia dostała luzu, a im luźniejsza, tym szybciej się przedziera. Ta myślę, że jeszcze sezon wytrzyma i będzie trzeba zmienić na następny rok. Sprawdźmy może, czy dziewczyny wyjdą, bo słońce jest, jest dosyć ciepło. Chcecie wyjść na zewnątrz? Chodźcie. Hanka, Jaćka. No. Wygonię was, wygonię. Chodźcie. Na wybieg. No, raz, raz. Pamiętacie? Co, wody się boicie? No, takie położenie. Idźcie, idźcie. Nie? No. Dopiero dał koncert, kurde, życzeń. Jak dziewczyny zniknęły z, z oczu. No idź na wybieg. Psychopato ty. No, leć do siebie. <laughs> Co, kałuży się boisz? I co? Biegaj, siatki nie rozwal. O, helikopter, kurde.
Skubać raczej nie ma co na wybiegu, jakieś gałązki, coś. Ale trochę powietrza, trochę słońca. Niech się pobujają z dwie godziny. Zobacz, napięte jak twoja teściowa przed ślubem córy. Tak się to robi, kurde. O, aż tu się złożyło. Teraz tu trzeba. No dobra, pany, już się nie czuję na siłach dzisiaj, kurde, latać. Chyba ta zdradliwa pogoda robi swoje. Że jest niby ciepło, bo słońce, a tu kurde wiatry i trochę no tak jakoś kurde przewiany się czuję. Więc idę kozy zamknąć i kurde do domu się wygrzewać. Dzięki za dzisiaj, że oglądaliście. Trzymajcie się w zdrowiu. Cześć!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.